Chciałabym polecić Wam drugą część przygód Misia Porzucka, Miś i Czarodziejka. Książkę napisała moja mama Aneta Lejwoda-Zielińska oraz pani Ania Mituła. W tej części Miś Porzucek staje się honorowym dawcą krwi, pomagając w ten sposób chorym dzieciom. Pani Ania zabiera go również do zagrody Pat i tam miś pod jej kierunkiem uczy się jeździć na koniu, a także dowiaduje się, jak dbać o te zwierzęta. Wraz z Pat Porzucek jedzie również na ranczo Bobrowniki i wcielając się w rolę instruktora sztuki latania, uczy bociana Czarka, jak wznieść się w powietrze. Nie zdradzę wam wszystkich przygód Misia Porzucka, bo chcę, żebyście sami sięgnęli po tę niezwykłą książkę. Nie brakuje w niej humoru. Mnie na przykład rozśmieszyła scena, w której mucha Bzyczka dokazuje w sklepie. Zapewniam was, że warto mieć tę książkę w domowej biblioteczce. Miś i Czarodziejka to pasjonująca lektura dla dzieci i dorosłych. Każdy znajdzie w niej coś dla siebie.